Witam, moje drogie, kochane Wagusie. Mam nadzieję, że filmik poniżej obejrzeliście Miłość w maju, a teraz dla Was praca i finanse oczywiście też w maju. Króciutko na temat, tak żebyście sobie zerknęli, jak to może wyglądać. Pamiętajcie, to są zawsze czytania ogólne. Jeśli szukacie do mnie kontaktu, czy... O, coś mi spadło, kochani, jakiejś informacji, to oczywiście pod filmikiem macie do mnie namiary, tam też macie link do postawienia mi kawy. Ja Wam dziękuję za Waszą aktywność, za Wasze łapki, subskrypcje, komentarze, jesteście cudowni, bo w ten sposób, nawet wysyłając małe serduszko chociażby, dajecie mi sygnał, że też możecie coś wykonać w moją stronę, że to nie jest tylko tak, że obejrzeliście i następne jakieś tam gdziekolwiek indziej, bo niestety powinniśmy się tego uczyć, że trzeba być wdzięcznym, bo nawet sobie nie zdajecie sprawy, co znaczy wdzięczność i jak ona ułatwia życie, jeżeli jesteśmy zawsze wdzięczni i zasada jest zawsze, jak ktoś daje, to też się powinno komuś dawać. Więc tutaj dziękuję przede wszystkim tym, którzy właśnie te czynności i działania w tą stronę moją poczynają. Jestem Wam bardzo za to wdzięczna. I pamiętajcie, odsyłam Was, drogie Wagusie, tutaj do tego filmiku poniżej. No i rozejrzyjcie się po kanale, wejdźcie sobie na playlistę, tam macie horoskopy urodzeniowe, które jeszcze do października obowiązują, bo przecież Wy macie w tym czasie, końcówka września macie przecież urodziny, więc do tego czasu jeszcze ten horoskop urodzeniowy na ten wasz czas urodzin jeszcze działa, więc rozejrzyjcie się, moi drodzy, a ja już przechodzę do tasowania i patrzymy się, co w sprawach zawodowo-finansowych, czyli praca, finanse. No i moi drodzy, już jesteśmy, a dokładnie to ja już jestem tutaj przygotowana, karty rozłożone, potasowane, oczyszczone. Lecimy z czytaniem. Kochani, ogólna energia as kielichów, czyli bardzo dobra energia, takie trochę prowadzenie z góry, takie trochę nowe początki w różnych rzeczach, takie różne nowe inicjacje zawodowe. Coś fajnego idzie w waszą stronę w tym maju. No oczywiście, no czy wy to wykorzystacie, to <laughs> zawsze zależy od nas, bo to nie jest tak, że wszyscy to dostaną leżąc po prostu sobie w łóżku. No nie, niestety, jeżeli sobie jak gdyby w cudzysłowie pracujecie na to swoją też pracą, ale też swoją mentalnością, swoim zachowaniem, wdzięcznością swoją, to też dostajecie za to wynagrodzenie w takiej postaci właśnie tej energii, która będzie Was wspierać i tu macie taką energię wspierającą. No ale zobaczmy, jaka jest szansa miesiąca, co trzeba by było poprawić w tych sprawach zawodowo-finansowych i jaka jest rada wskazówka. As buław i as kielichów, proszę bardzo, no kochani, Musi tak być, że niektóre tutaj wagi będą miały jakieś nowe przedsięwzięcia, nową umowę o pracę, nowy pomysł na coś. To może być tylko pomysł, zmiana stanowiska, to może być, nie wiem, ubieganie się o jakiś właśnie awans, o jakąś podwyżkę. To może być po prostu coś twórczego, ale również to może jednocześnie iść też w parze, jeżeli nic nie zawodowo, to w parze na przykład z waszą pasją czy hobby. Tutaj coś będzie, tu zaczniecie coś robić, co jest waszą pasją. As kielichów i as buław to już jest as kielichów, to jest ta pasja, to jest ta miłość, to jest to gdzieś w środku, a buława jest tego wykonawstwem, tak? Czyli tym działaniem, które prawdopodobnie podejmiecie. No na pewno rzeczy, które będą miały wam przynieść profity finansowe, bo to są rzeczy, które sytuacje i energie, które wam właśnie mają zapewnić jakiś tutaj nie dosyć, że też samopoczucie takie w tej dziedzinie, ale też i środki, więc być może zaczniecie inwestować, może będziecie tutaj czegoś szukać jeszcze jako jakiegoś sposobu na zarabianie dodatkowo na przykład pieniędzy. Co należałoby poprawić na przykład w tej kwestii zawodowo-finansowej? No na pewno powiedziałabym na dzień dobry, nie zniechęcać się. Chyba się macie nauczyć cierpliwości. Nie od razu Kraków zbudowano. Nie od razu zainwestowano i posiadali ludzie nie wiadomo jakie pieniądze. Nie od razu się to człowiek wdrapał na jakieś tam szczebelki. Nie od razu pozyskało się nie wiadomo jakich klientów. Nie od razu w danej pracy przeszło się na inne stanowisko albo zmieniło się gdzieś tam coś, bo tak byście chcieli. Nic nie ma od razu. Więc tutaj karta ta mówi nam o cierpliwości, o tym, żebyście nie martwili się, nie zniechęcali się i nie odwracali się przy małym jakimś potknięciu czy zniechęceniu albo gdzieś tam sytuacji, która z zewnątrz będzie na was przeć jak gdyby. Bo jeżeli będziecie to w ten sposób odbierać, no to się wtedy nie uda. Mając wsparcie Asa Kielicha, powinniście sobie z tym poradzić, wiedząc, że okej, ja się po to potknąłem, żebym wiedział, że następnym razem tu mam się nie potknąć, tylko ominąć daną sytuację czy danego człowieka w tych kwestiach, tak? Więc tutaj myślę, że zawodowo idziecie do przodu, tylko powinniście właśnie mieć te wskazówki takie, żebyście byli bardziej wytrwali, bardziej pewni siebie, bardziej cierpliwi, tak? I nie wycofywali się z różnych działań, które chcecie podjąć w swoim życiu. Bo rada wskazówka to jest karta wisielca, czyli zobacz, przyjrzyj się czasami temu, co robisz, co chcesz robić z innej perspektywy, to jest raz, ale dwa, rada wskazówka jest czasami trzeba się zdystansować i poczekać, czyli kontynuacja tej cierpliwości, poczekać, dać temu czas, nabrać tego wiatru w żagle, tego, wiecie, tego spokoju. Nie da się na szybko nic zrobić. Więc cokolwiek nie zamierzacie robić i idzie to w waszą stronę i wy czegoś bardzo chcecie i pragniecie i chcecie podwyżki, chcecie zmiany stanowiska, zmiany pracy, rozwinąć pasję, nie wiem, cokolwiek tam nie planujecie, czy żeby atmosfera się zmieniła, czy żeby, nie wiem, szef się może <laughs> trochę poprawił, to wszystko przyjdzie, ale bądźcie cierpliwi i z dobrym nastawieniem przede wszystkim. To bym powiedziała.
I jeśli tak będzie, to wynikiem tego, moi drodzy, jest szóstka buław. Zobaczcie, jaki tarot jest. Szóstka buław to jest karta zwycięstwa, triumfu, sukcesu, podwyżki, awansu, zmiany pracy, rozwinięcia biznesu, pozyskania klienta, co tamkolwiek robicie, tak? Cokolwiek tam chcecie, czy też z dobrych inwestycji, dobrego zainwestowania, otrzymania pożyczki, kredytu, jeśli to też jest na przykład w waszym sposobie inwestowania, bo można wziąć kredyt, zainwestować w coś tam, mieć z tego też korzyści i tak dalej. To też jest jakaś forma inwestowania. Szóstka buław, triumf, zwycięstwo. Tylko pamiętajcie, ono nie trwa wiecznie, więc trzeba cały czas być czujnym, a nie osiąść na laurach. Więc cóż mogę tutaj więcej dodać? No kochani, no macie po prostu takiego strzała dobrego tutaj, więc kwestia jest po prostu wykorzystania, nauczenia się tej cierpliwości, dystansu, spokoju przede wszystkim, tak? Przyjrzenia się trochę z innej strony temu, co robicie, ale też może i sobie czasami i robienia czegoś bardzo spokojnie i powoli. A osiągniecie to, na czym wam zależy. Uwierzcie w to przede wszystkim. Ja w to wierzę, że tak będzie. No ale czy wy w to wierzycie? Wszystkiego dobrego wam życzę, drogie Wagusie. Zapraszam do tego filmiku poniżej Miłość w maju dla związków i dla singli, więc zerknijcie sobie. Ja Wam dziękuję za ten króciutki przekaz, bo wolę króciutko ostatnio niż tutaj godzinami, bo też jest mi trudniej, jak tutaj te filmiki są potem takie długie, więc mam nadzieję, że tak wszyscy skorzystacie. Dziękuję za Wasze łapki, komentarze, subskrypcje, jeszcze raz za Waszą aktywność. Chyba już o tym dosyć sporo powiedziałam, więc co, kochani, trzymajcie się cieplutko, serducho jeszcze raz dla Was. Do zobaczenia, pa pa.